Czy wiesz, jaki błąd korepetytorów odbiera Tobie szansę na zdobycie ponad dziewięćdziesiąt procent na maturze? Jeżeli Twoje korepetycje wyglądają w taki sposób, dobra, czyli już wszystko rozumiesz. Rozumiem. To lecimy dalej. To wiedz, że czas zmienić korepetytora, dlatego, bo ma problem z weryfikacją Twojej wiedzy. Zamiast tego korepetytor powinien korzystać z metody Feynmana, która polega na tym, że w pełni rozumiesz przerabiany materiał dopiero wtedy, kiedy potrafisz wytłumaczyć to drugiej osobie. Dlatego na naszych korepetycjach to często uczeń wchodzi w rolę korepetytora. Dzięki temu zarówno korepetytor i uczeń mają pewność, że materiał został dobrze zrozumiany i przyswojony. Dlatego, jeżeli chcesz się uczyć z najlepszymi studentami w Polsce oraz przygotowywać się skutecznie do matury, to wejdź na trybun szkola przygotowawcza kropka com i zapisz się na korepetycje, skorzystając z minus pięćdziesiąt procent rabatu na pierwsze zajęcia. I jeszcze jedno. Koniecznie zobacz materiał o metodzie Z I R, ponieważ tam tłumaczę, jak zrobić, aby to nauka była dopasowana do Ciebie, a nie Ty do nauki.